Cześć kochani, dawno nas nie było w Sinsayu, a zobaczcie, co wczoraj dla Was nagrałam. Walentynki, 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 ale jeżeli chcecie zobaczyć walentynkowe kosmetyki, to na Vlogsyla dzisiaj wrzucę, więc tam Was zapraszam, a dzisiaj lecimy na wieszaki. Zobaczcie, jak kolorowo, wiosennie się świetnie zrobiło w Sinsayu. I tutaj zaczynamy przegląd od tej bluzeczki. Ma fajne wycięcie z przodu, długi rękawek. Cena to 36 zł. Ten materiał jest bardzo delikatny. I tutaj zobaczcie, jest taka jakby łezka. Tu mam rozmiar XL. Tak się prezentuje. Możecie napisać mi w komentarzu, co porabiacie w dzisiejszym piękny sobotni dzionek. Ja za chwileczkę zbieram się na nagrania na jutro i na pojutrze dla Was. Mam nadzieję, że jesteście zdrowi. U mnie nie pada śnieg, popadało troszkę w nocy, tak troszeczkę jest biało. Ciekawa jestem, jak tam u Was. No i zobaczcie, jaki przepiękny płaszczyk. 140 zł za różowy płaszcz. Ja jeszcze gdzieś mam nagranie, gdzie będzie taki błękitny, ale to jutro Wam pokażę, bo jutro też będzie Sinsay. W Sinsayu w ogóle, Sinsayu teraz będzie więcej i częściej. U mnie otwierają się 3 sklepy, kochane, i to bardzo blisko mnie, tak więc jestem bardzo zadowolona, bo lubię ten sklep. Fajny jest dział właśnie dla kobiet, fajny jest dział dla mężczyzn i fajny jest dział dla dzieci. I teraz będzie z każdego działu po troszkę w każdym przeglądzie, bo panowie też pewnie by chcieli zobaczyć, co jest ciekawego. Tak więc tutaj macie takie fajne spodnie, one są takie luźne, szerokie, takie eleganckie. Mamy też plecaczki, czekajcie, 46 zł teraz na promocji. To są te, które pokazywałam przed świętami. Takie śliskie, ale fajne. Sweterek 50 zł. Taki w paseczki, fajny. Tylko jeszcze się upewnię, czy ta cena u góry to faktycznie cena sweterka. Tak, 50 zł. Tu akurat mam rozmiar S. No a jeżeli są tu jeszcze osoby, które nie subskrybują kanału, to zachęcam do subskrypcji. Zostawcie łapeczkę w górę pod filmikiem, byście były na bieżąco z każdym przeglądem. Oczywiście naciśnijcie sobie dzwoneczek, wtedy będziecie mieli zawsze powiadomienie, kiedy te filmiki pokazują się na kanale, bo będą pokazywały się już po 3, gdzieś tam 2 z braku laku, jak <laughs> nie znajdę czasu, ale będzie tego więcej. Spodnie fajne. Co tu jeszcze? Zobaczcie, jaki fajny ten sweterek walentynkowy z napisem Love. Też jest przyjemny. Tutaj u góry ma takie fajne prążki. Jest taki delikatny, naprawdę fajnie będzie wyglądał do jeansów czy do właśnie jakichś czarnych leginsów albo jakichś takich rurek. Na rurki też ostatnio ktoś tam polował, więc muszę zobaczyć, gdzie są fajne spodnie i Wam wrzucę. 60 zł ten sweterek. Tak więc zostawcie subskrypcję, łapeczkę, będzie mi bardzo miło.
Nie zapomnijcie napisać mi w komentarzu, co najbardziej Wam się podoba w ogóle w tym sklepie, co byście może chciały zobaczyć. Jest tego dosyć sporo. Są jeszcze buty, nie wiem, czy kogoś to interesuje, więc też zostawcie komentarz. Tu jest taka marynarka różowa. Widzę, że różowy i błękitny to będzie hit chyba tego sezonu, bo coraz więcej w sklepach pokazują się te takie właśnie kolorki i gdzieś tam widziałam nawet w Reserve różowe, błękitne, więc no też wrzucę na Vlogsyla na dniach przegląd z Reserve, z Mohito. Mohito też już ma ładną, fajną kolekcję. To wszystko będzie na dniach na Vlogsyla. Mój kanał możecie znaleźć w moim opisie. Tam jest właśnie taki info, mój drugi kanał Vlogsyla, albo jak naciśniecie na główną stronę, tam na dole będzie przekierowanie do mojego drugiego kanału. 40 zł koszula w paski, zobaczcie, jaka fajna. No i ja muszę w końcu dokończyć to, co już obiecuję od miesiąca dwóch na Facebooku, właśnie tą moją grupę i tak zaczęłam i nie skończyłam, ale to jeszcze dzień, dwa i Wam wszystko powiem. Co tu jeszcze mogę Wam pokazać fajnego? Zobaczcie, jaka fajna, krótki płaszczyk, bo to jest w sumie płaszczyk, taki materiał fajny, barankowy na zamek. Tu są takie dresowe spodnie z pasami, 50 zł, rozmiar XS, ale wiecie, te rozmiarówki w Sinsayu są od XS bodajże do 2 razy, 3 razy XL i te rozmiarówki są standardowe. Tu jest taka obcisła, bardzo dopasowana sukienka, szara, fajne ma te pasy. Po środku lecą takie kreseczki, jak widzicie. 50 zł. Rozcięcie z przodu, tak więc na nogę jest miejsce. Do kozaczków, czy tam do kozaki, botki. No, fajnie to będzie wyglądało, szpileczki. Tu mamy teraz dwie torebki i mamy kolor beżowy i czarny. Torebki kosztują 70 zł. Ciekawa jestem, czy lubicie takie torebki. Też możecie zostawić komentarz, czy wolicie takie torebki, czy wolicie takie nerki, czy jakieś listonoszki, czy na przykład, nie wiem, plecaczki. Ciekawa jestem, co moje kochane tutaj dziewczyny noszą. Spodnie 60 zł, zobaczcie, takie luźne, pasek i szeroka guma. Sweterek. Sweterek ma prążki, jest bardzo taki wąski, czyli będzie mega obcisły, krótki do pasa. Buty Adidasy, fajne, mają tutaj wstawki srebrnego na, zobaczcie, przy sznurówkach i tutaj z tyłu. Ja lubię właśnie te tyły takie, jak są różne kolory. 80 zł te butki. Buty w Sinsayu są fajne, naprawdę. Możecie znaleźć świetne rzeczy. Ja muszę zobaczyć, czy są jakieś zimowe na wyprzedaży. Ta koszula jest bardzo ładna, jest zarazem elegancka, ale też będzie pasowała do sportowych rzeczy.
Widziałam już dziewczyny w takich kreacjach. No i kolejna dopasowana sukienka, szara. Bardzo fajny ma materiał. Tutaj coś dla bardzo szczupłych, chyba młodych osób, bo ona nie dość, że jest krótka, to jeszcze, zobaczcie, tak wycięta. Chyba że ktoś lubi ćwiczyć w takim czymś, to też można kupić. Na dole wisi czarna torebka, no i mamy beżowy płaszczyk. Też jest ładny. Tutaj jedna spódniczka wisi, zaraz Wam pokażę. Ojejka, ja lubię, jak jest tyle nowości. Zawsze się cieszę, jak nagrywam. Gadam do siebie, dlatego nie ma podkładu ze sklepu. <laughs> Dobra. Zobaczcie, jaki fajny sweterek. Kolejny, prążki lecą. I tutaj mamy sweterek, cena 60 zł i akurat mam rozmiar XL. Zobaczcie, jaki fajny zamek z przodu, tak więc taka propozycja. No i już lecimy na tą spódnicę. Fajne ma rozcięcie z boku, guziki, 30 zł, no to dlatego tylko jedna sztuka. Fajnie wygląda, zobaczcie, guma taka z tyłu. Ciekawa jestem, czy podoba Wam się. Też zostawcie info, czy takie spódniczki nosicie. No i lecimy na bluzki. Bluzek tutaj jest też sporo i tutaj mam taką fajną, sportową, elegancką, bo ta bluzka jest uniwersalna. Mamy granatową i czarną, tylko tu jest tak zawsze dużo tych bluzek, że jeszcze jak ktoś powyciąga źle, o. <laughs> No to tylko ja tak potrafię. Bardzo fajna, czarne, zobaczcie, wykończenie rękawa i kołnierz tutaj na dekolcie. Ślicznie to wygląda. I te bluzeczki kosztują 20 zł. Możecie kupić właśnie granatową bądź czarną. Ciekawa jestem też, jak Wam się podoba. Możecie zostawić info, czy wolicie bardziej takie gładkie, ale tu z tyłu zobaczcie, jaka fajna marynareczka, taka krótka, guziki srebrne, atrapa kieszeni, z przodu nie ma tych kieszonek. Ona jest taka króciutka do pasa. Zaraz zobaczymy, jaka cena. 80 zł. Tak, 80 i tu mam XXS. No, ale na pewno jest do dwóch razy nawet, no do dwóch razy na pewno jest XL. I zobaczcie, tu znalazłam ten błękitny, to mówię, nie, pokażę Wam tutaj w tym przeglądzie. Nie wiem, czy tamten jest bardziej błękitny, <laughs> czy ten, ale nie, chyba to są te same płaszcze, zobaczymy jutro. 120 zł, słuchajcie, 120 zł, bardzo fajny. Tu jeszcze jest taki płaszczyk do pasa, na zamek. Mega fajny, 80 zł. Tadam, tak się prezentuje. No i lecimy, kochane, na walentynki. Walentynek w sklepie jest dużo, na każdym dziale. I zaskoczę Was, bo wczoraj byłam tak ciekawa, czy są już zające w Sinsayu i na stronce znalazłam 4 już fajne rzeczy i na końcu przeglądu Wam pokażę, to zobaczcie, ale Wiem, że to już jest kwestia czasu, jak one będą w sklepach. Fajne są te kapcie, tylko one się bardzo ślizgają. Nie wiem, jak to mam Wam wytłumaczyć, ale kupiłam sobie je, myślałam, że będą super, ale noga mi leci tak do przodu, że no muszę je oddać. Natomiast czekam na takie serduszka. Serduszka takie białe mają być i też jestem ciekawa, jak one będą właśnie się nosiły, bo tamte są z misia, z takiego futerka, nie z futerka, z takiego baranka, więc może nie będzie tak noga lecieć. Piżamki są przepiękne. Ta wisienki jest cudowna. Zobaczcie, jak ona fajnie wygląda. 80 zł. Są też takie właśnie, o, czerwone, satynka. Chyba bardziej mi się podoba ta wisienki. Co jeszcze? Dużo kapci. Kapcie w serduszka, na przykład takie, bądź tutaj z tyłu macie beżowe, ale pokażę Wam, jak to wygląda, bo one wiszą u góry, tak nie widać bardzo tych serduszek. O. No i tutaj noga nie będzie lecieć, chociaż to jest ten sam środek. Piżamki macie też takie długie, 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 długie i te serducho fajnie błyszczy. I cena to 30 zł, to akurat mam XL. Jeszcze są takie wisienki. Te wisienki, serduszka to będzie hit właśnie w okresie walentynkowym, bo dużo tego będzie. Będą właśnie takie z długim rękawem, z krótkim rękawem, długie spodnie, krótkie. Czekam na cały asortyment. Ciekawa jestem, jak to właśnie będzie wyglądało w realu, bo widziałam na stronce. 40 zł ta dłuższa. Tutaj macie, zobaczcie, takie malutkie serduszka i ona jest identyczna jak te wisienki, co przed chwilką widziałyście. Ten sam materiał, bardzo przyjemny. Nie zobaczyłam, co to za skład, muszę zobaczyć, ale tak nie lubię w Sinsayu szukać składu, bo tam jest mnóstwo kartek, wiecie o co chodzi, ale naprawdę jest piękna ta piżamka. Piękne spodnie na gumie, cudowna, 80 zł. Tu jeszcze znalazłam taką jedną dla psiarki. Fajne są te pieski, takie urocze, szczególnie mi się podobają te spodnie. I 60 zł ta piżama. Tu z tyłu jeszcze jest taka sama, ale w księżyce i gwiazdy. Co dla dzieci? Babington. Babington bluza, Babington spodnie, to jest w ogóle hicior. Bardzo fajne są rzeczy na dziale dla dzieci. Jak chcecie, to zrobię Wam osobny przegląd. 18 zł, bo nie wiem, czy to wszystkich interesuje i dla panów też będzie osobny przegląd. To możecie zostawić komentarz, który byście chciały w pierwszej kolejności. I spodnie takie są. Też 3 dyszki.
Tutaj jeszcze są jakieś, wiecie, zajączki, ale co jeszcze mi wpadło w oko? Sonic. Sonic teraz chyba będzie w każdym sklepie królował, bo jest w kinach i już widziałam gdzieś tam są fajne rzeczy, ale to Wam jutro pokażę. O, i tutaj jeszcze bluzy, takie i takie z kapturkiem i nie z kapturkiem. O, zobaczcie, takie. I ta na przykład 16 zł. Tutaj tą mamy za 26 zł. I tu jeszcze są dresy, ale tak jak mówię, pokażę Wam więcej w takim oddzielnym przeglądzie. 60 zł ten dres, bardzo ładny. Są też Ninjago, ojejku, tego jest naprawdę tutaj dużo. Nawet znalazłam, zobaczcie, Pikachu, Pokemony. I na przykład 18, o, 16 zł ta koszulka. I to akurat mam rozmiar 128. Tutaj szukałam, czy jest 134, ale akurat nie było. Ale są też takie małe jak 104. I są na przykład takie żółte z tych Pokemonów koszulki. Też są ładne. Ale są tylko, no zobaczcie, do 134, ale tutaj chyba największy rozmiar też 128, a najmniejszy miałam 104. I ta koszulka kosztuje 10 zł. Kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się przegląd spodobał. Zobaczcie ten przegląd, który wrzuciłam rano z Pepco i dzisiaj wieczorkiem jeszcze wrzucę Wam Pepco, ale już dodatki do domu, bo jest tyle fajnych rzeczy, że mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jutro wlatuje Action z rana i jeszcze wrzucę Wam Kik i wrzucę jeszcze dzisiaj może wieczorem Volta, jak nie wyrobię się, to jutro. I Mister Diva, bo tam też były prośby, tak więc kochani, mam nadzieję, że spędzicie ten weekend długi przyjemnie. Życzę Wam zdrówka, miłego wieczorku, popołudnia. Trzymajcie się ciepło. Dziękuję, że byliście. Dziękuję za każdy komentarz, łapkę, subskrypcję. Jesteście najwspanialsi. Uwielbiam Was czytać. Dzisiaj już mam nadzieję, że znajdę ten czas wieczorem, by odpisać na te cudowne komentarze, ale i tak wiecie, że ja za każdy bardzo dziękuję. Tak więc ja uciekam, bo jeszcze muszę nagrać dla Was dzisiaj fajne rzeczy. Trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć, pa! Oczywiście jeszcze na koniec witam bardzo serdecznie nowe osoby na kanale. Cieszę się, że do mnie trafiliście. Już teraz uciekam, pa!